Jak ci idzie?
Dopiero zaczęłam.
A co haftujesz dzisiaj?
To samo co wczoraj, czyli obraz pod tytułem Róże.
Pokaż, jak to wygląda.
No co, dopiero początek.
A już ramka jest. Ile kolorów będzie?
24.
Jak ci się pogoda podoba dzisiaj?
Mnie się pogoda podoba, zima to zima. No niestety.
Będziesz gdzieś jeździła samochodem?
Nie. Nie ma głupich.
A zdrowa jesteś czy chora na grypę?
No jak na razie to chyba jestem zdrowa.
Katar?
No katar to cały czas mam.
Nastrój?
Dobry.
Śniadanie jadłaś? Wzmacniające?
No jadłam.
A wczoraj?
No też wczoraj jadłam. No co, głodna będę? We własnym domu?
Wafelki?
No wafelków nie mam. Mam tylko markizy.
Obiad dzisiaj jaki?
No ja obiadów nie jem.
A kolacja?
A co ja się będę zastanawiała, co będzie za 10 godzin? Jak będę głodna, to sobie coś zrobię.
I co tam jeszcze u ciebie słychać?
Dobrze.
Jakie plany na jutro?
Jutro jadę do Vision Express. Ci mówiłam.
Okulary zrobić?
No zobaczę, jak oni to rozliczą, ile mi to będzie kosztowało.
A ty masz jaką wadę? Plus minus?
No, miałam minus, zeszło do bardzo małe minus, a teraz to nie wiem, bo już nie byłam ze 3 lata u okulisty.
A ile kosztują okulary teraz?
No nie wiem.
Około 400 zł.
<laughs> Koło 1000.
To drogo, nie?
No wiesz, okularów się ciągle nie wymienia. Okulary to się <coughs> parę lat nosi. Albo się ci wzrok polepsza, albo pogorsza.
To dziękuję.
Proszę uprzejmie.
Minutowy odcinek ściszysz trochę? Jakie samopoczucie masz dzisiaj?
Na 2 razy.
Wyspałaś się?
Nie.
A co haftujesz dzisiaj?
To samo co wczoraj, róże.
A mówiłaś, że idziesz do Vision Express po okulary.
Jutro. Jutro.
Ale będziesz miała badanie?
No tak.
I jak myślisz, ile to będzie kosztowało?
Nie wiem. Przekonam się, jak mi wystawi rachunek.
A musisz te okulary robić, bo masz wadę inną teraz.
No wiesz, ostatnie okulary to 4 lata temu wymieniałam. A się powinno raz na rok iść.
Aha, no to idź.
Chociaż zbadać.
A ty masz dużą wadę wzroku?
A ja już nie wiem, co ja mam. Kiedyś miałam minusy, a teraz to już nie wiem, czy mam plusy, czy minusy. Nie wiem, trudno powiedzieć.
To dziękuję.
Proszę.
Jak ci idzie nowy wzór?
No jakoś idzie.
Dużo już wyhaftowałaś?
No już zarysy kwiatków są.
Ciężkie, trudne?
Nie, tylko żeby to wyszło, to ciągle trzeba uważać, żeby wkłuć się tam, gdzie powinno.
Byłaś dzisiaj w Kauflandzie?
W Kauflandzie byłam.
A w Vision Express?
Też.
I co ci powiedzieli? Badali cię wzrok?
No tak, pani dobrała mi okulary.
A szkła ile kosztują?
No, razem z oprawką, szkła i ten. I robocizna 380 zł.
To dużo czy mało?
No, jak na taki sklep to i gdzie indziej, to przystępna cena.
A ty jakąś zniżkę dostałaś?
Nie, no żadnej zniżki się nie ma. Pójdziesz do tego gdzie indziej, to 500, 600 zł, 1000 zł.
A jaki kolor oprawek wzięłaś?
Też złote.
Duże okulary czy małe?
Nie, no takie średnie.
A badali ci wzrok?
No tak, no.
No i w sumie ile masz tych plusów, minusów?
A nie wiem, musiałabym kartkę wyjąć. W każdym bądź razie w jednym mam plusy, w drugim mam minusy i na lewe oko mam lepsze, a prawe gorsze, no.
A jak się czujesz, jak patrzysz normalnie dobrze?
No właśnie w tej chwili to się zdecydowałam na wymianę okularów, bo te okulary już tak nie działają, które w tej chwili mam. I widzę tą różnicę.
Autobusem jechałaś?
No a jak?
Jest tak ślisko, że lepiej nie mówić.
A zimno jest czy ciepło?
Nie, zimno to nie jest, bo i deszcz pada, ale jest po prostu ślisko, bo to co zamarzło, deszcz pokropił i się ślizgawica na chodnikach zrobiła. Także trzeba iść tam, gdzie śnieg jest. To wtedy.
A duże zakupy zrobiłaś dzisiaj czy małe?
No za 50 zł, no.
To takie drobne, tak?
No to co chciałeś, to ci kupiłam, no. A przy okazji inne rzeczy i to wszystko. Nigdzie dzisiaj nie idę, jutro też się nigdzie nie wybieram.
Tak?
Bo wszystko w domu jest.
Wczoraj kawa przyszła.
No, a dzisiaj buraki gotuję, bo dostałam chrzan, to ci zrobię, jak się buraki ugotują i wystygną, to ci zrobię chrzan z burakami.
Dziękuję.
Proszę.
Cześć, jak ci idą postępy?
No idą, idą.
O, pokaż mi do kamery, jak ci idzie. To jest wzór, który przedstawia róże.
Mhm.
Ile czasu już haftujesz?
Drugi tydzień.
A ile kolorów?
24.
Dużo roboczo godzin poszło?
No jak sobie pomyślisz, 2 tygodnie siedzisz i dziubiesz, dziubiesz te, żeby to wyszło, to co ma wyjść, no to...
Słyszałem, że byłaś u okulisty Vision Express.
No byłam.
I co ci powiedzieli, że jaką...
To nie okulista jest. Okulisty tam nie ma.
Technik?
Tam są ludzie, którzy ci dobierają, badają wzrok na tych wszystkich urządzeniach i później stwierdzają, czy masz plus, czy minus i ci szkła dobierają.
A ty w sumie jakie masz wady?
No, w jednym oku mam minus, w drugim mam plus.
No i zamówiłaś sobie okulary, to ile ci będzie kosztowało?
No już zapłaciłam 480 zł.
Prawie 500.
No.
A oprawka ile?
<coughs> Sama oprawka kosztuje 200 zł.
Szkła 300.
No i robocizna w tym wszystkim.
A będziesz zadowolona z tych okularów?
No jak odbiorę i założę, to będę wiedziała. Ale to, co ona tam wkładała te soczewki, dopasowywując mi jedno oko do drugiego, no to bardzo dobrze widziałam te napisy.
Jaka pogoda dzisiaj?
Nie wiem.
A wczoraj jaka była?
Wczoraj to był...
Ślisko.
No już jeśli chodzi o to, to już było super ślisko.
Samochodem nigdzie nie jeździsz teraz?
Nie, bo się boję. Wolę autobusem się kawałek przejść.
A byłaś na zakupach w tym tygodniu?
No nie, nie byłam. Wczoraj byłam. I ledwo doszłam z Lidla do domu. Po tej śliskiej
Nie, nie za dużo kupiłaś, tylko tam kilka rzeczy.
No, bo będę dźwigała, nie wiadomo co. Ja nie mam siły dźwigać tego. Przekładam z ręki do ręki.
Dziękuję.
Proszę.
To jedno i drugie. Większe kawałki.
Na razie mi tyle starczy.